Zbigniew Bezrąk. Kubek herbaty. Na stole stoi kubek herbaty. Jakoś się muszę do niego dostać. Wstaję, próbuję, trochę na raty. Wcale nie muszę, mógłbym tu zostać. Kwiat we flakonie więdnie, usycha. Nie ma korzeni, robi za więźnia. Też nie ma siły jak ja. I wzdycha. Może udaje i się przedrzeźnia? Słońce się zwolna czołga po niebie, musi wciąż liczyć nam nasze straty. Co ja mam zrobić naprawdę, nie wiem. Na stole stoi kubek herbaty. Czytał Bogdan Dmowski.